Na kanale Ironhide na YouTubie pojawiła się zapowiedź nowej mini-kampanii do Kingdom Rush Alliance, która będzie nosiła tytuł Podróż Wukonga. No i mamy nowego bohatera, właśnie tego tytułowego, który jest takim małpim bohaterem. No myślałem, że tutaj będzie powrót Saitama, a jednak otrzymujemy nowego bohatera. I cała ta mini kampania nawiązywać będzie do mitologii chińskiej, będziemy mieli tutaj sporo nawiązań, jeśli chodzi o przeciwników, bossów, bohatera, no i będzie też nowa wieżyczka. Nową wieżyczką jest Bamboo Masters, są właściwie, bo będą to takie pandy, ci tytułowi mistrzowie, którzy oczywiście też są takim symbolem Chin. Panda, zwierzę, które najbardziej kojarzy się oczywiście z tym państwem. No i też mieliśmy przedstawianych wojowników pandy, chociażby Kung Fu Panda, czy też właśnie Pandareni z Warcrafta. No i oczywiście będziemy mieli trójkę bossów, którzy nawiązują do też tej mitologii Chin, do tych wierzeń i mamy demony. Tutaj trzy różne, naprawdę różniące się od siebie znacząco wyglądowo demony. Także naprawdę ci przeciwnicy mają potencjał. Zobaczymy, jakich dostaniemy oponentów, natomiast bossowie wyglądają całkiem fajnie, całkiem ciekawie, także myślę, że no może to być naprawdę fajna mini kampania. No zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj dostaniemy takiego, bo jeszcze taką niewiadomą są przeciwnicy, bo oczywiście wszystkich w trailerze nie pokazano na pewno. No i zachęcam do pisania w komentarzu, jakie jest wasze zdanie na temat tego, czy to jest dobry kierunek, to nawiązanie właśnie do mitów chińskich, czy bohater powinien być inny, czy może być ten, czy bossowie są waszym zdaniem ciekawi tak na pierwszy rzut oka, no i czy nowa wieżyczka też waszym zdaniem będzie gameplayowo niezła.